Cześć, tu I T D Collection, Sylwia Jankowska-Muszelska. Zapraszam na nasze dekupażowe nowości. Kochani, witajcie w nowym roku. Mam nadzieję, że nasza najnowsza kolekcja będzie dobrą wróżbą dla nas wszystkich na ten rok. Miłość wszak jest najważniejsza, najpiękniejsza i ponoć wszystko zwycięża. Winter Love Story. Właśnie tak romantycznie, trochę nastrojowo, nawiązując zresztą nie bez powodu do naszej kolekcji Nostalgia, chcemy rozpocząć ten rok. Cudne zimowe motywy i kolorystyka wspaniale łączą się z naszą wcześniejszą kolekcją. Mamy więc trzy zestawy R S M, zestaw papierów decoupage R P zawierający jedenaście grafik oraz trzynaście pojedynczych arkuszy A cztery i trzynaście arkuszy A trzy. Tradycyjnie już zaczniemy od arkuszy A trzy, ponieważ najwięcej na nich widać. W kolekcji Winter Love Story przeważają chłodne, subtelne kolory, a poszczególne elementy niejako wyłaniają się z tła. Motywem przeważającym w kolekcji są pastelowe kwiaty i liście, które przenikając się nawzajem stanowią bardzo efektowne miraże. Znajdziemy tu zarówno wieńce, jak i inne mniej geometryczne kompozycje. Duże rozmiary A trzy sprawdzą się na tacach, meblach, a nawet ścianach w połączeniu z bardzo szeroką ofertą farb. Znajdziecie tu zarówno subtelne grafiki, jak i te z uwydatnionym kontrastem oraz bardziej urozmaiconą kolorystyką. Ze względu na fakt, że kolekcja Nostalgia była zaczynem do tego zestawu, na wielu grafikach przeplatają się elementy z tejże kolekcji, które umożliwiają ich łączenie. Tutaj mamy uniwersalny wieniec, którego środek można wykorzystać do umieszczenia jakiegoś okazjonalnego napisu, czy to w postaci szablonu, czy tekturki. Następny arkusz jest wypełniony wspaniałymi cytatami o miłości, pochodzącymi z przeróżnych okresów. A temat stary jak świat inspirował nie tylko poetów, pisarzy, ale też filozofów. Na następnej grafice znajdziemy ponadczasowy fragment z utworu Pieśni nad pieśniami, zarówno w jasnej, jak i ciemnej odsłonie.
Papier będzie można stosować jako jednolite tło, wykorzystać jako dwa osobne teksty lub wyrywać ulubione fragmenty do poszczególnych prac. Na pojedynczych arkuszach znajdziemy także młode pary. Wszak styczeń to czas karnawału, a konwencja zimowego ślubu zyskuje na popularności. Tak więc na niektórych z wcześniej prezentowanych kompozycji umieściłam młode pary, wpasowujące się w styl poszczególnych arkuszy i kwiatów w nich użytych. Wpasowują się na tyle dobrze, że przywodzą na myśl zdjęcia wykonane w plenerze. Przechodzimy do zestawu R P. Klasycznie już zawiera on jedenaście grafik, wśród których jedna zawiera sześć młodych par w dekoracyjnych wieńcach. Większość arkuszy pokrywa się wzorniczo z grafikami zawartymi na papierach A trzy. Znajdziemy tu oba arkusze z miłosnymi cytatami, ale też różnorakie wieńce i motywy kwiatowe. Sama kolorystyka kolekcji Winter Love Story poprzez różne odcienie zieleni, róże i fiolety, turkusy, wintażowe niebieskości, beże daje wielkie możliwości kreacji. Rozmiarowo idealnie na skrzyneczki czy blade ramy. W zestawie R P nie znalazły się arkusze z parami. Te umieściłam w pojedynczych wieńcach na ostatnim arkuszu. Pary po wyrwaniu można wpasować w papiery z kwiatami i dobrać je kolorystycznie, zgodnie z Waszą wizją. Aczkolwiek można je zastosować też całkiem niezależnie w formie wianków. Wydaje mi się, że właśnie taka forma da Wam jeszcze więcej możliwości do wykorzystania i sprawi, że zestaw będzie jeszcze bardziej uniwersalny. Dalej mamy zestaw R S M z wizerunkami zakochanych. Każda para jest otoczona drobnym wieńcem, idealnym w rozmiarze do zdobienia pudełek czy skrzyneczek. Jeśli tylko będziecie chcieli wykorzystać je niezależnie, pozwolą spokojnie się wyrwać z tła. Każdy z wieńców jest inny w charakterze, różne motywy roślinne, postacie, stroje czy kolory. Tak, aby móc dopasować je do stylu Waszej pracy. Następne dwa zestawy R S M nawiązują do kolekcji Nostalgia, w której zawarliśmy grafiki różnych drzwi. Motyw ten idealnie też pasuje do Winter Love Story. Drzwi jako symbol przejścia z jednego świata do drugiego, tajemnicy, co się za nimi znajdzie, ale też swego rodzaju otwarcia na nowe.
Kolorystyka oraz forma są spójne zarówno z zestawem Nostalgia, jak i Winter Love Story. Niektóre drzwi otrzymały uzupełniające kompozycje kwiatowe. A same grafiki w takim stylu akwarelowym. O ile pierwszy zestaw był w kolorystyce turkusowo-bordowej, o tyle drugi w odcieniach nie tylko turkusu, ale też oliwki i brązów. Grafiki są idealnej wielkości, aby móc je wmontować zarówno w wieńce, jak i kompozycje kwiatowe zarówno na arkuszach wielkości A trzy, jak również wielkości A cztery. Myślę, że możliwości płynące z połączenia tych dwóch kolekcji, Nostalgii i Winter Love Story, niejednego mile zaskoczą. Kochani, jak Wam się podoba nasza najnowsza kolekcja? Czekamy na Wasze opinie i komentarze trzy dni. Po tym czasie wybierzemy osoby, do których wyślemy naszą najnowszą kolekcję. Bardzo jesteśmy ciekawi Waszych opinii i komentarzy. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie w imieniu całego I T D. Cześć!